Czy chcielibyście zarobić na giełdzie? Jasne, że tak. Ale czy umiecie wytłumaczyć, jak ona w ogóle działa? Często nawet osoby, które mają już za sobą kilka pierwszych transakcji, nie bardzo wiedzą, jak taki temat ugryźć. Dlatego wyjaśnimy sobie podstawy prostym językiem dla każdego. Naszykujcie się na sporą dawkę informacji i oglądajcie do końca. Dzień dobry, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na kolejnym piątku z Pankracym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak działa giełda i na początek wytłumaczymy to sobie w najprostszy możliwy sposób, zapożyczając świetną analogię z książki Finansowa Forteca Marcina Iwucia. Autor przedstawia giełdę jako bazarek, na którym ustalono konkretne reguły. Na przykład, że handlujemy jedynie warzywami i owocami, tylko w dni robocze i jedynie od dziewiątej do siedemnastej. Porównanie Marcina nie jest przesadzone, ponieważ historycznie ulica Wall Street, przy której znajdują się siedziby największych firm i instytucji finansowych, była właśnie bazarkiem. Gromadziły się tam osoby, które chciały kupić lub sprzedać prawa do biznesów lub handlować długami. Wiemy już mniej więcej, o co chodzi, więc jesteśmy gotowi na bardziej realny obraz. Giełda to regulowany rynek obrotu papierami wartościowymi i instrumentami pochodnymi. Rynek ten jest regulowany, co oznacza, że działa według pewnych określonych zasad, a uczestnicy muszą spełniać określone wymagania i w Polsce czuwa nad tym Komisja Nadzoru Finansowego. Podobnie jak na bazarku z naszego przykładu, handlujemy jedynie w dni robocze i w wyznaczonych godzinach podczas trwania sesji giełdowej. Zamiast owocami i warzywami handlujemy papierami wartościowymi, jak akcje i obligacje, oraz instrumentami pochodnymi, czyli na przykład kontraktami terminowymi czy opcjami. Obie te grupy to instrumenty finansowe i za pośrednictwem giełdy podczas trwania sesji możemy je oczywiście kupować i sprzedawać. Robimy to korzystając z rachunku maklerskiego, ale nie w formie fizycznego dokumentu, a jedynie zapisu cyfrowego. Na giełdzie mamy do czynienia z rynkiem pierwotnym i wtórnym. Ten pierwszy polega na zakupie nowiutkich, jeszcze ciepłych papierów wartościowych. Aby zrozumieć, o co mi chodzi, wyobraźmy sobie, że właściciel sieci siłowni potrzebuje pieniędzy na otwarcie kilku nowych lokali w innych miastach. Może on sprzedać część swojej firmy, aby uzyskać gotówkę, czyli wyemitować akcje. Takie emisje można przeprowadzić więcej niż jeden raz. W sytuacji, w której nowa spółka wchodzi na giełdę i pierwszy raz sprzedaje swoje akcje, mamy do czynienia z tak zwaną pierwszą ofertą publiczną. Ostatnio taką głośną i dużą ofertą, o której mogliście słyszeć, był debiut Allegro na giełdzie. Czy pamiętacie, żeby zostawić łapeczkę w górę dla YouTube'owego algorytmu? Rynek wtórny to wszystko to, co dzieje się z akcją później, a więc kiedy ja kupuję akcję od pana Mariana, to przeprowadzamy transakcję właśnie na rynku wtórnym. Pan Marian nie jest emitentem akcji, czyli jej nie stworzył, a jedynie wcześniej kupił i teraz odsprzedaje. Emitent w ogóle nie bierze udziału w całym procesie. Handluje ja i Marian. No dobrze, ale pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób udało nam się z panem Marianem ustalić cenę tej akcji, skoro nie zamieniliśmy ze sobą nawet słowa.
Cena jest ustalana automatycznie i zależy od tego, za ile dotychczasowi posiadacze są gotowi sprzedać akcje, a po ile nowi inwestorzy chcą je kupić. Mamy tutaj do czynienia z notowaniami ciągłymi. Oznacza to, że podczas sesji giełdowej cena podlega ciągłym zmianom, które możemy na żywo obserwować. Albo z zachwytem, albo trzymając się za serce. Mamy też dwie podstawowe metody wyznaczania kursu akcji. Jedna z nich bazuje na zleceniach i te stosuje się na naszej rodzimej giełdzie, natomiast druga na cenach i ma zastosowanie na przykład na amerykańskim Nasdaqu, który jest drugą największą giełdą na świecie. Nie będę tutaj jednak wchodził w szczegóły, ponieważ gdybym miał opisywać wszystko, to te filmy byłyby za długie i nikt by nie chciał ich oglądać, a już teraz mało kto chce je oglądać. To, co dla nas ważne, to fakt, że o cenie akcji decydują kupujący i sprzedający, czyli jest ona różnicą między popytem a podażą. Jeśli więcej osób chce w danej chwili sprzedać, cena spada. Jeśli kupić, rośnie. Z tego powodu w krótkim terminie cena akcji na giełdzie może mieć niewiele wspólnego z tym, czy dana firma radzi sobie dobrze, czy raczej kiepsko. Jak widzimy, cena akcji nie odzwierciedla jej realnej wartości. Świetnym przykładem jest ostatni incydent z Elonem Muskiem w roli głównej. Na dzień dzisiejszy najbogatszy człowiek na świecie na Twitterze napisał: używajcie Signal, mając na myśli komunikator internetowy konkurencyjny dla WhatsAppa. Śledzący go inwestorzy nie do końca go zrozumieli i zainwestowali w spółkę o podobnej nazwie, jednak zupełnie niezwiązanej z tym komunikatorem. Wycena spółki w mgnieniu oka poszybowała z pięćdziesięciu pięciu milionów do sześciu miliardów dolarów, a cena akcji z sześćdziesięciu centów do siedemdziesięciu dolarów. Spółka w tym czasie nie zrobiła nic nadzwyczajnego. Było po prostu bardzo dużo kupujących, którzy wywindowali cenę do kosmicznych wartości. Akurat w tym przypadku bardzo wyraźnie zadziałała przewaga popytu nad podażą. No dobrze, ale dlaczego nie mogę kupić akcji sklepu spożywczego u Bożenki, który stoi przecież za rogiem? Może o nim też ktoś napisze jakiś tweeta, ja zgarnę fortunę. Ano dlatego, że na giełdzie znajdziemy jedynie spółki akcyjne. Należy jednak pamiętać, że nie każda spółka akcyjna jest notowana na giełdzie. Większość z nich wcale nie jest. To znaczy, że nie można kupić ich akcji na giełdzie. Spółki akcyjne, które są na giełdzie, muszą przestrzegać pewnych regulacji i mają dodatkowe obowiązki. Muszą na przykład publikować sprawozdania finansowe, dzięki czemu posiadacze akcji, czyli akcjonariusze, wiedzą, jak radzi sobie firma. Jeśli większość firmy radzi sobie dobrze, a cena ich akcji rośnie, mówimy, że trwa hossa albo rynek byka. Natomiast kiedy mamy do czynienia z poważnymi spadkami, panuje bessa, czyli rynek niedźwiedzia.
Żeby zorientować się, jak wygląda ogólna sytuacja, nie musimy jednak sprawdzać notowań każdej spółki z osobna. Mamy na szczęście coś takiego jak indeksy giełdowe, czyli wskaźniki, które grupują razem spółki z danej branży, kraju czy o podobnej wielkości. W Polsce najważniejszymi indeksami są WIG oraz WIG dwadzieścia. Ten pierwszy opisuje stan wszystkich spółek notowanych na warszawskiej giełdzie, natomiast drugi dwudziestu o największej kapitalizacji. Dobrze znać także S and P pięćset, reprezentujący pięćset największych spółek z U S A i Dow Jones, robiący to samo dla pierwszej trzydziestki amerykańskich przedsiębiorstw. W ramach ciekawostki, Dow Jones jest jednym z najstarszych działających indeksów akcji w Stanach Zjednoczonych i został opublikowany po raz pierwszy już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Składał się wtedy z dwunastu akcji. Podsumowując, giełda to miejsce, w którym handlujemy instrumentami finansowymi. Nie musimy się jednak przekrzykiwać przez tłum maklerów, próbując ustalić cenę transakcji, ponieważ wszystko odbywa się automatycznie i cyfrowo. Aby mieć do niej dostęp, potrzebny nam będzie rachunek maklerski. Żeby zorientować się, jak radzi sobie rynek, rzucimy okiem na indeksy giełdowe, mając jednak na uwadze, że ceny poszczególnych instrumentów finansowych mogą być zawyżone lub zaniżone w zależności od tego, czy są chętni, by je kupić, czy niekoniecznie. Myślę, że szczególnie dla osób zupełnie zielonych w temacie giełdy była to całkiem spora dawka informacji. Jeśli jednak nie czujecie się tym zmęczeni, to wpadnijcie na jeden z pierwszych filmów na tym kanale, na którym opowiadam, czym są akcje i w jaki sposób dały mi zarobić sześćdziesiąt procent w miesiąc. Ja tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Jeszcze oglądacie? To już koniec, możecie iść do domu.